And we had to have music. I mean, you wouldn't want things to get dreary, would you? So just to keep
Siemanko Kraków i okolice. 14 i 15 maja będziemy dokładnie w Krakowie na targach Fit and Beauty. Jesteśmy tam od rana do wieczora, oba dni. I jesteśmy w roli ambasadorów. Będziemy też mieli własne stoisko, także będzie można wpaść do nas, kupić jakieś tam nasze rzeczy, pogadać. Fajne ceny na pewno szykujemy.
Robura kwestia.
A to dlaczego tak zrzuciłeś?
Że gdzie się odbędzie, nie? Targi odbędą się w ICE Kraków Congress Center. Ja chciałbym zaprosić Was jeszcze na konkurs Miss i Mister Targów. Zgłaszać się można jedynie do jutra, do 28 kwietnia. Także zapraszam na oficjalną stronę, tam się wszystkiego dowiecie.
Teraz Robur.
Przekazuję Robura kwestia teraz.
No. Co z tą ostrością? Zapraszamy. No.
Także zapraszamy wszystkich. Będziemy, myślę, mimo stoiska będziemy mieli czas na inne rzeczy.
Wiesz, że z tą naklejką szedłem wczoraj do McFita?
A wiesz, że gadaliśmy na parkingu, że masz ją cały czas, kurwa?
Miałem was zaprosić jeszcze na zawody w Krakowie, Uniwersyteckie Mistrzostwa Polski. Cześć.
Siemanko.
Będzie spontanicznie. Jasne.
Tak. Tylko zapowiedź nagrywamy.
Okej. 28 Kraków. Więcej szczegółów pojawi się u nas na fanpage'u, bo jeszcze nie ma szczegółów odnośnie tych zawodów. I tyle.
Jak zapraszamy. Będziemy ekipą zarówno na targach, jak i 2 tygodnie później na UMP. Do zobaczenia. I Robur jeszcze cieszy się z nowej naklejki.
Zapraszamy.
What up, I'm such a big shot. I'm so pumped up, swag from the thrift shop. Ice on the fringe, it's so damn frosty that people like damn, that's cold, that's honky. Walking through the club like what up, I'm such a big shot. I'm so pumped up, swag from the thrift shop. Ice on the fringe, it's so damn frosty that people like damn, that's cold, that's honky. Walking through the club like what up, I'm such a big shot. I'm so pumped up, swag from the thrift shop. Ice on the fringe, it's so damn.